A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy, utrzymując dwór i nie wiedział jeszcze niepotrzebny chór, jakie kiedy i za co zalśnią mu ordery. Akt abdykacji. Imperatorowa i państwa ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem.